Witam, jesteście na kanale Kolorowa Skóra i dzisiaj pogadamy z Wami o przekuwaniu męskich sutków, jaka jest różnica pomiędzy przekuwaniem damskich sutków a męskich i co musicie wiedzieć o tym. Pierwsza największa różnica polega na tym, że męskie i damskie sutki różnią się w kształcie. Damskie sutki przekuwamy wyłącznie na czternastej igłę, ale męskie możemy przekuć jak na szesnastej, tak i na czternastej igłę. Dlaczego? Bo męskie sutki mają różny kształt i dla kogoś pasuje za kształtem. Na przykład rodzaj kolczyka nazywa się sztanga lub barbell, jak sutek jest dość duży. W przypadku, gdy sutku, sutek jest mały, musimy założyć tam bananek. Również wygojenie damskich sutków może zająć około sześciu miesięcy i wyżej. Męskie sutki goją się o wiele szybciej, od czterech do sześciu miesięcy. Puńk! <laughs> Przed przekuwaniem męskim sutków musimy je ogolić, przez to, że mamy tu dużo włosków i na włoskach zbiera się dużo mikrobów. To jest bardzo niebezpieczne.
Zajebiście. Do widzenia.
Również musimy to wszystko zaznaczyć na stojąco. To robimy z pomocą wykołaczki i fioletu. No, w tym przypadku nie możemy oczywiście założyć tu sztangi, właśnie barbelu, przez to, że sam sutek jest na tyle mały, że po prostu nie umieścimy tam kolczyka. Oczywiście po tym, jak my nakręcimy kolczyki w rękawiczkach, musimy zmienić ich jeszcze raz, żeby to wszystko było maksymalnie sterylne. Dla wykonania tego przekucia musimy wziąć curved eyebrow lub zwykły bananek sześć lub osiem milimetrów, w tym przypadku będzie sześć. Oczywiście, że dbamy o bezpieczeństwo i sterylność, dlatego do każdego worka wkładamy pasek klasy cztery, dlatego żeby zobaczyć, czy prawidłowo odbywa się ta sterylizacja, i dodatkowo do autoklamy wkładamy pasy klasy sześć. Gotowe?
Przebity sutek.
It's the motherfucking D O double G.
Jak, jako septum tylko sutek. Po przekuwaniu sutków my przemyliśmy to wszystko a, antybakteryjnym środkiem od Biotatum i musimy teraz zakleić plasterkiem. Oczywiście, że osoba, u której zostali zrobione te sutki, musi zakleić tymi plasterkami minimalnie czternaście dni, żeby zachować od różnych podrażnień i e, zabezpieczyć ich normalne gojenie.
Nie tak dawno robiłem septum, ale sutki bolało osiem na dziesięć.
Jeżeli chcesz zobaczyć Nikitę z przykutym pępkiem, zostaw komentarz i zaobserwuj nas. A jak chcesz zobaczyć jakieś inne przekucie, to też zostawiaj komentarz i widzimy się w kolejnym filmiku.